Witam wszystkich. Dziś czeka nas bardzo ekscytujące wideo. Wybrałem kilka produktów, które zasługują na uwagę. Nie mogę się doczekać, aby Ci je pokazać, więc nie odchodź i dowiedzmy się razem, czym one są zaraz po piosence przewodniej.
Numer 4. Profesjonalne nożyce do blachy 260 mm to wysokiej jakości narzędzie do cięcia blachy, idealne do użytku profesjonalnego i przemysłowego, do cięcia blachy o różnej grubości, może ciąć blachę o grubości do 3 cm. To produkt o dobrym stosunku jakości do ceny, gwarancja jakości i niezawodności. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer 3. Chromowane ostrza nożyc do blachy Milwaukee zostały zaprojektowane i wykonane z myślą o długotrwałej wytrzymałości dzięki ochronie, jaką chromowanie zapewnia przed rdzą. Hartowanie zapewnia twardość, która czyni je niezwykle wytrzymałymi i niezawodnymi, a ząbkowanie wzdłuż ostrza zapobiega przesuwaniu się ostrza podczas cięcia, co zapobiega potencjalnym wypadkom. Mają podwójną dźwignię, dzięki czemu doskonale nadają się do krótkich, prostych cięć przy kształtowaniu i rzeźbieniu. Popularna wśród użytkowników jest również rękojeść, która posiada dwie płetwy w miejscach na kciuk i środkowy palec, co zapobiega ślizganiu się palców na rękojeści. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer 2. Nożyczki te posiadają głowicę z hartowanej stali, która jest odporna na rdzę i tym samym gwarantuje wysoką odporność na zużycie, a także niezrównaną twardość. Ergonomiczna konstrukcja i antypoślizgowa rękojeść sprawiają, że jest bardzo łatwa i bezpieczna w użyciu, a ta cecha konfiguruje narzędzie jako szczególnie uniwersalne, łatwo przystosowujące się do wielu zastosowań. Z łatwością może ciąć arkusze dowolnego materiału, od skóry po twarde metale, od kartonu po plastik, a nawet aluminium. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer 1. Jednymi z najlepszych nożyc do blachy jest model ze stali nierdzewnej oferowany przez firmę Presch. Działa on w oparciu o system przekładni dźwigniowej, który daje nożycom moc do cięcia materiału o grubości 1,5 mm. Na ostrzach nożyczek znajduje się grawerunek, który pomoże użytkownikowi osiągnąć idealną precyzję dzięki pomiarowi w centymetrach. Ząbkowanie na ostrzu zapewnia również pewny chwyt ciętej blachy, dzięki czemu nożyczki nie wyślizgują się zaraz po cięciu. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie.